Dzień dobry. I witam Cię w naszym pięknym vlogu. 33 odcinek dzisiaj mamy. Właśnie wstawiłem posty na 5 czy tam 6 grupach na LinkedInie, na których już mnie dodali i pokażę Ci, jak takie posty wyglądają. Więc to jest ten post i jak widać, jest takie zdjęcie, które trochę zachęca, trochę nie. Ja uważam, że zachęca, przykuwa oko przynajmniej i ten tytuł. 6, 7 szybkich, ale użytecznych wskazówek odnośnie ceny produktu. I tu jest takie zdanie, które jest całkiem istotne, czyli ostatnie Cię zaskoczy. I jeżeli ktoś przeczyta właśnie te zdanie, że ostatnie Cię zaskoczy, no to już raczej wzrasta prawdopodobieństwo na to, aby ten post otworzyć i przeczytać dalej. Więc tak prezentują się właśnie posty, które będę wstawiał na grupę. Jeszcze, co jest całkiem istotne, odebrałem kurs na AdWords odnośnie LinkedIna i będę ten kurs systematycznie przerabiał w tym i prawdopodobnie jeszcze następnym tygodniu. I miejmy nadzieję, a nawet nie nadzieję, po prostu nasz, bardziej mój profil na LinkedInie zacznie rosnąć i może jakieś liczby zbierać, a co za tym idzie, czytelników. Taki jest plan. I co jeszcze mam zamiar zrobić? Chcę zrobić taki e-book, może krótki e-book odnośnie jakichś wskazówek biznesowych, który przyda się na ten okres, a ten znaczy jaki? No, okres świąteczny. I teraz, co mogę powiedzieć o tym e-booku, będzie to e-book zawierający po prostu takie wskazówki, które pomogą Ci dobrze przeżyć ten okres. I poza wskazówkami biznesowymi, takimi jak między innymi właśnie informacje o cenie, które przed chwilą widziałeś na LinkedInie, to będą też wskazówki marketingowe. I na tę chwilę mogę wrzucić po prostu tam rzeczy, których użyłem na swoim newsletterze i po co w ogóle mi taki e-book? Ano po to, aby osoba, która zobaczy, że jest jakiś e-book darmowy do zgarnięcia, który akurat przyda się tej osobie, akurat na ten okres, który się zbliża, czyli okres świąteczny, to pomyśli sobie, że z chęcią takie coś odbierze. Wejdzie na stronę i aby odebrać taki e-book, będzie musiała podać e-mail. A co za tym idzie, zapisać się na listę mailową. I w ten sposób mam zamiar zebrać kilka, kilkanaście, a może kilkaset Osób na swoją listę mailową. Bardzo ważny przerywnik, bardzo ważna informacja. Pogadamy sobie trochę o liczbach, w sensie przedstawię Ci parę liczb. Pierwsza liczba jest to, nie wiem ile dokładnie, ponad 350. Tyle. I jest to liczba osób, które podały swojego maila przy zapisie na konkurs, czyli było miejsce na stronie Transparent Worlds, gdzie można było podać swojego maila i się zapisać na konkurs. Potem trzeba było potwierdzić swój udział w konkursie i tylko 76 osób potwierdziło swój udział. Aktualnie jesteśmy po 4 tygodniach i na pokładzie mamy 37 osób. I przypomnę tylko, że do wygrania jest 10 NFT Firestarters o wartości 20 tysięcy złotych. Także na tę chwilę każdy z uczestników ma około 25%, ponad 25% szans na wygraną. A to dopiero pierwsze 4 tygodnie, czyli połowa konkursu. Przed nami drugie tyle i zobaczymy, co będzie przy ostatnim podsumowaniu 20 chyba 7 listopada. Także dziękuję, że oglądasz. Przed nami długa droga. Jeszcze tylko wspomnę, że takie liczby są dla mnie ogromną motywacją, bo widzę, że ponad połowa osób odpuściła, a ja dalej w tym siedzę, dalej to robię, bo widzę w tym potencjał i wiem, że chcę to robić. Także no, ja jestem bardzo zadowolony, jestem bardzo dumny. Pomimo braku wyników, pomimo braku czytelników, widzę, ile zrobiłem, ile włożyłem w to siły, energii i serca, aby to wszystko działało. Jestem w trakcie pisania e-booka, który będzie dostępny za darmo do pobrania na mojej stronie SetInBiz. Nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie kiedy, ale pierwotny plan jest taki, aby napisać tego e-booka w 7 dni. Myślę, że jestem w stanie to zrobić. Normalnie, jakbym był w Polsce, zrobiłbym to na pewno. A tutaj jest to tak bardziej 50 na 50, ze względu na to, że dużo czasu zabierają mi dostawy oraz robienie baterii. Dlatego muszę tutaj tak łączyć baterie, dostawy, do tego dochodzi jeszcze konkurs i <laughs> dołożyłem sobie pracy z e-bookiem, plus jeszcze vlog, montowanie i jakoś wszystko to łączę, jakoś muszę i chcę.
A o czym będzie e-book? E-book będzie skupiony na świętach, które są za 2 miesiące już i jest to czas dla przedsiębiorców i to bardzo dobry czas, bo święta są tak naprawdę okresem, w którym ludzie wydają najwięcej i najchętniej. Jest to tak naprawdę pierwszy raz, kiedy piszę coś w stylu książki, czyli e-booka i wygląda to mniej więcej w ten sposób. Zaraz Ci to pokażę. Tak się prezentuje. Mamy tutaj nazwę, czyli Setting Biz Newsletter, tytuł, taki podtytuł i to jest powiedzmy strona pierwsza i na stronie drugiej mamy spis treści. Póki co ten spis treści jest bardzo krótki, bo dopiero zaczynam to pisać i już mam całą stronę, można powiedzieć, napisaną i jest to cena ma znaczenie i do tego momentu jest to tak naprawdę, można powiedzieć, wstęp tego rozdziału, ale bardzo, myślę, mięsisty wstęp i w tym miejscu tak naprawdę dopiero zaczynam pisać to, co miało się tu faktycznie znaleźć od samego początku. Informacje, które zawieram i chcę zawrzeć w tym e-booku, są to informacje z newslettera. Jako iż mam 3 wydania zrobione, to będę brał informacje z tych 3 wydań i więcej rzeczy będę szukał po prostu w newsletterach, które czytam, bądź blogach, bądź różnych innych miejscach, jak na przykład filmy na YouTubie. Plusem jest to, że gdy wyczerpą mi się materiały z newsletterów, które już wysłałem, to szukając innych informacji, wskazówek, whatever, będę mógł te informacje zawrzeć później w newsletterze. Więc mimo iż nie mam powiedzmy 10, 15, 20, 50 maili wysłanych, to będę miał informacje, które będę mógł zawrzeć w przyszłości, czyli w przyszłych mailach, które będę pisał i wysyłał. I co jest bardzo, tak naprawdę jest najważniejsze, to to, że żadna praca nie jest tu marnowana. I pomimo tego, o czym wspominam, że nie ma czegoś tu, to będzie tam. Jeżeli nie ma czegoś tam, to będzie tu. Jest to naprzemiennie wykorzystywane.
I Mirek Burnejko wspominał kiedyś w filmie, że z newslettera w minutę będzie chciał, nie wiem czy dalej chce, ale chciał kiedyś napisać książkę i opowiadał o osobie, nie wiem, nie pamiętam jak się nazywała, która właśnie z newslettera napisała książkę. I działam teraz na podobnej zasadzie, tak szczerze mówiąc, tylko na mniejszą skalę, bo jest to darmowy e-book, a nie cała książka. Na ten moment z Tobą się żegnam i widzimy się jak codziennie jutro. Cześć!